Czy Travis powróci do Fortnite'a już 21 lipca, bo wydaje swój nowy album? O to non-stop mnie pytacie, więc zrobiłem research, bo dużo twórców mówi, że tak, że wtedy będzie Travis wraz z darmowymi nagrodami, nową promocją, ale to wszystko zaraz się wyjaśni, ale na początek tutaj wygrany ostatniego konkursu na 1000 fałdolców, zgłoś się do mnie na Instagramie, a jeśli chcecie kolejny konkurs na fałdolce, to koniecznie dzisiaj wpisz kod SayKamstar Fortnite, walnij subika, follow na Instagramie, link w opisie. Im większa aktywność dzisiaj będzie, więcej osób walnie suba, wpisze mój kod i walnie follow na Instagramie, tym lepszy konkurs robimy jeszcze w tym tygodniu. Oczywiście łapeczka w górę, a my lecimy z tematem. Wczoraj, jak wiecie, nagrałem filmik, w którym mówiłem, że gracze dają sobie do szafki Travisa Scotta, Lewiatana, Mintixa czy inne OG rzeczy, jak nawet kilof FNCS, którego nie da się zdobyć i dużo osób pytało, dokładnie Kamstar, jak to zrobić, właśnie czy może tak robić i od razu wam mówię, nie róbcie tego pod żadnym pozorem. Wczorajszy film był przestrogą dla was, że jest coś takiego jak właśnie Skin Changer, taki program, który niestety będzie po prostu was banował. Jeśli to zrobisz, dostaniesz bana w Fortnite i dużo osób napisało mi, że wasz kumpel na przykład, czy coś właśnie tego programu używa, ma kilof FNCS, albo nawet w komentarzach niektórzy pisali, że właśnie to używają. Od razu wam mówię, żebyście to odinstalowali, bo za to po prostu będą bany za wszystkie rzeczy, które dają wam do szafki jakiejś rzeczy w nielegalny sposób, to oczywiście Fortnite was zbanuje i nie będziecie mogli grać w już Fortnite. Nawet jedna osoba ostatnio napisała mi, że za takie coś została bana już na 2 tygodnie, więc nie warto tego robić i jest taka przestroga, żebyście o tym wiedzieli, bo dużo osób na Twitterze promuje ten sposób albo nawet go sprzedaje i pisze, że to bana na 100% nie ma, co jest oczywiście nieprawdą i fejkiem i takie osoby tylko chcą na was zarobić, a wy będziecie tracić konta, bo nie oszukujmy się, jeśli dasz sobie kilof FNCS do swojego konta, no to od razu dostaniesz bana, bo ktoś cię od razu zgłosi w grze, co jest mega logiczne, więc po prostu tego nie róbcie, żebyście nie tracili kont. Kolejna sprawa, czy Fortnite nas wszystkich zbejtował na darmowego skina? Często pytacie, Kamstar, a czy ten skin małpki taki będzie na za darmo, bo niektórzy mówią, że tak, niektórzy mówią, że są jakieś pakiety totalnie za darmo, albo inne rzeczy, no i czy Fortnite nas na to zbejtował? Jak wiecie, skin małpki generalnie mówiło się, że może być darmowym skinem w tym sezonie, mówiło o tym wiele właśnie rzeczy, tak jak na przykład darmowy plecak bananka z zestawu tej małpki, darmowa emotka też z zestawu tej małpki, czy sam iFairMonkey ostatnio napisał, że właśnie rzeczy z tego pakietu zostały wspomniane w plikach gry i również skin, kilof i lotnia zostały wspomniane, że jak najbardziej pojawią się kiedyś w Fortnite. Ja osobiście uważam, że skin małpki tak pojawi się kiedyś w Fortnite, ale nie wiadomo, czy będzie on darmowy i nie wiadomo, czy będzie on teraz. Oczywiście, że może się tak wydarzyć, bo osobiście obstawiam, że Fortnite tego skina oczywiście wprowadzi, ale możliwe, że będzie trzeba go kupić, możliwe też, że będzie jeszcze jakiś darmowy skin na wakacje. Osobiście obstawiam, że Fortnite na bank nam coś jeszcze przygotuje i że nie jest to koniec wakacyjnego eventu, tylko pamiętajmy, że Fortnite jest teraz na urlopie, co oznacza, że po prostu jest dużo mniej kontentu niż powinno być, ale osobiście obstawiam, że faktycznie jakiś skin jeszcze powinien się pojawić, no bo event na razie jest dosyć ubogi i taka małpka byłaby mega spoko, ale niestety nie jest to nic potwierdzonego i musimy czekać. Kolejna sprawa, to często pytacie o ten trik na tańsze skiny, jakim cudem ja to zrobiłem, już wam tłumaczę. Oczywiście trik jest w 100% legalny i za to bana nie dostaniecie. Jak chcecie kupować taniej skiny, to ostatnio nagrałem dwa poradniki, jak możecie to zrobić i generalnie szykuję dla was jeszcze coś mega mocnego, także subuj kanał, żeby tego nie przegapić. Cały trik polegał na tym, że kupujesz sobie z kodzikiem SayKamstar po prostu skina, na przykład strony dziedzictwo i kupujesz od razu wtedy, drugiego skina, którego masz już o połowę taniej. Dzięki temu drugiego skina kupujesz za 800 V-dolców zamiast za 1500, a tego pierwszego skina możesz od razu zwrócić, jeśli nim nie zagrałeś, więc w skrócie po prostu kupujesz pierwszego skina, następnie kupujesz drugiego skina za 800 V-dolców, czyli za pół ceny i następnie tego pierwszego za 1500 oddajesz, a skin właśnie, którego masz za 800 po prostu ci zostaje i wiem, że sporo osób już tak zrobiło i jest naprawdę opłacalny deal i mega polecam sobie to robić, jeśli po prostu ktoś chce mieć taniej skina, a nie potrzebuje na przykład plecaków czy kilofa, no bo deal jest naprawdę zarąbisty. I to jeszcze nie koniec informacji, bo Fortnite właśnie zwrócił pakiety, które kupili gracze i wszyscy gracze, którzy to zrobili, otrzymali mega zwrot kaski po prostu i o tym mówiłem wczoraj na filmie, dlatego że było można teraz kupić OG pakiet Starter Pack z rozdziału pierwszego. Była specjalna strona, na której dało się kupić w dosyć nielegalny sposób pakiet startowy, która była mega promowana na Twitterze. Działało to w ten sposób, że logowałeś się kontem Epica, płaciłeś za pakiet startowy, a następnie on trafiał do twojej gry. Było ważne to w tym właśnie, że tego pakietu inaczej nie dało się już nigdy zdobyć od kilku ostatnich lat i był to jeden z najrzadszych pakietów startowych, jaki po prostu był w Fortnite, więc gracze mega się na to rzucili, ale Epic Games i gracze poinformowali już, że wszystkie pakiety zostały zwrócone, także jeśli ktoś kupił za pomocą tego sposobu, to otrzymał pełny zwrot pieniędzy. Pakiet oczywiście został wam zabrany, V-dolce też i wszystkie rzeczy i banów akurat nie otrzymali te osoby, także ja osobiście polecam nie robić nigdy takich rzeczy, no bo i tak Fortnite albo wam to po prostu cofnie, albo jeszcze was zbanuje, albo stracicie kasę, więc nie róbcie nic podejrzanego na takich linkach, no bo takie rzeczy są po prostu zabronione. Jak widzicie, Epic mniej więcej coś tam stara się to pilnować, żeby gracze właśnie takich OG skinów nie odblokowywali. No i oczywiście nasz temat odcinka, o co mnie non-stop pytacie, Kamstar czy Travis powróci dokładnie 21 lipca, bo wtedy jest premiera nowego albumu Travisa i czy faktycznie on wróci wraz z całym pakietem, będzie można go kupić i wróci po ponad 1000 dni i wszystkie darmowe nagrody, koncercik też wejdą wtedy gry. Takie teorie pojawiają się mega na TikToku i codziennie zalewacie mnie na streamach, no co kilka minut tym pytaniem, więc oczywiście zrobiłem dla was research z tego, co właśnie dowiedziałem się z obecnych teorii, no to niektórzy twórcy mówią, że Travis wróci promować swój nowy album w Fortnite, Utopię. Wtedy faktycznie miałby to troszkę sensu, bo Fortnite mógł zrobić znowu jakiś koncert Travisa, bo ostatnie kolabo, jak wiecie, mega mocno siadło i wtedy, jeśli faktycznie by się pojawił taki event, że Travis znowu by wrócił do Fortnite, moglibyście go kupić z kodem SayKamstar w sklepie, za co mega dziękuję, no bo Travis wtedy wróciłby wraz z całym zestawem i Astro Jackiem. Nie wiadomo, czy miałby na przykład jakiś sekretny styl, bo przypominam, że jeden sekretny styl znajdował się w oficjalnych ankietach Fortnite'a i Epic nigdy do tej pory go nie wprowadził, więc byłaby to też mega fajna okazja, ale czy jest to pewne? No właśnie nie do końca. Z rzeczy, które potwierdzają nam powrót Travisa ogólnie, możemy powiedzieć, że na pewno jest to, że znajduje się on w plikach gry, dlatego że często leakerzy wrzucają zdjęcie plików gry, w których skiny czekają na powrót i tam zawsze jest Travis i często pytacie, dlaczego tak jest, czy on zaraz wróci? No właśnie nie do końca, Travis jest właśnie w plikach gry do powrotu do sklepu, bo został on około już 3 razy zaktualizowany, odkąd go nie ma i on cały czas wisi w tych plikach gry i zawsze jeśli jacyś topowi leakerzy wrzucają rzeczy, które są gotowe do wprowadzenia do gry, to też znajduje się tu Travis, ale nie oznacza, że będzie to w najbliższym czasie, bo jest on po prostu już tam mega długo i w teorii jest cały czas jakby gotowy, żeby go wprowadzić, no ale na razie nic o tym nie wiemy. Druga kwestia, iFireMonkey, czyli jeden z topowych leakerów, ostatnio po dużej dramie z Travisem, gdzie Fortnite wypowiedział się, że nie daje informacji, czy Travis wróci, czy nie, powiedział, że możliwe, że Travis wróci do Fortnite'a, to samo potwierdzili inni leakerzy, że istnieje na to bardzo duża szansa i że kiedyś faktycznie Travisa możemy zobaczyć, ale najważniejsze jest to, że oczywiście Travis nie jest banowany, dlatego że Fortnite jakiś czas temu przedstawił go na oficjalnej gali Fortnite'owej zapowiedzi Epic Games Kreatywnego 2.0 i wtedy mega dużo ludzi to oglądało, kilkadziesiąt tysięcy, i Fortnite chwalił się otwarcie tym, że oni zorganizowali event Travisa i co ważne, niestety to wszystko jest oczywiście prawdą, ale nie możemy w tym momencie powiedzieć, że Travis na 100% powróci 21 lipca. Dlaczego? Dlatego, że zrobiłem mega mocny research i żaden leaker nie wspomniał, żeby 21 lipca był stuprocentową datą powrotu Travisa. Osobiście obstawiam, że w tym czasie Travis może nie powrócić z tego powodu, że uwaga, uwaga, Epic Games jest na urlopie, a w plikach gry nie mamy żadnych wzmianek, żeby Travis miał teraz wrócić, no poza tym, że skin jest zaktualizowany już od mega długiego czasu, więc osobiście obstawiam, że Travis obecnie nie pojawi się 21 lipca, ale może on pojawi się w jakiejś innej dacie. Dlaczego? Przypominam wam, że do Fortnite'a wracają często skiny po 750 dniach, 800, 1000 czy nawet 1500. Dobrym przykładem ostatni Tron Legacy, czyli skiny, które współpracy, które wróciły po 850 dniach i jakoś nikt nie mówi, że są one zbanowane. Informacje o banie Travisa pochodzą głównie od osób, które mówiły tak samo, że DC jest zbanowane, Marvel, Get Greedy czy inne skiny, które jak wiecie wszystkie wróciły, więc totalnie nie są to wiarygodne źródła. Jeśli chcecie mieć wiarygodne informacje, to wszystkie moje leaki znajdują się tutaj na tym odcinku od takich leakerów jak Hypex, Shina, FireMonkey albo inne topowe osoby, które sami możecie sprawdzić i są to praktycznie jedyne źródła legitne z leaków, które możemy potwierdzić, że faktycznie one się sprawdzają. Więc tak naprawdę podsumowując, czy Travis wróci do Fortnite'a kiedyś? Prawdopodobnie tak, bo nic nie mówi nam o tym, żeby ten skin miał nie powrócić i traktujmy go jak każdego innego skina we współpracy, a jak wiecie, skiny, które nie wracają po paręset dni, jest ich naprawdę dużo. Druga kwestia, czy Travis będzie w najbliższym czasie? Obstawiam, że nie, nic na to nie wskazuje, żeby Travis miał teraz wykonać kolejną kolaborację z Fortnite'em, więc nie hypujcie się i każda w sumie osoba, która mówi wam, że oczywiście Travis wróci 21 lipca, no to niestety jest fake, bo ani to nie jest potwierdzone i jedyne co, no to jest to taka teoria graczy i podobnie w sumie było na przykład z Kratosem i Lewiatanem, gdzie podczas nowej premiery właśnie dodatku do God of War miał wrócić Kratos i Lewiatan i też mega dużo osób o tym mówiło, no jak wiecie finalnie te rzeczy nie wróciły, więc tutaj może być podobnie i ja osobiście obstawiam, no że właśnie tak będzie. Taką ciekawostką jest to, że moim zdaniem jeśli powróciłaby emotka Outwest, czyli emotka Travisa z serii Ikon, no to na niego też zwiększyłaby się bardzo szansa i faktycznie Travis wtedy może powiedzieć, że zaraz mógłby powrócić. Ja wam mega dziękuję za uwagę, pamiętaj łapeczka w górę, subik, kodzik SayKamstar w sklepie, jeśli by Travis wracał, to wpisuj go i wbij na Instagrama, wszystkie socjale w opisie, bo tam są codzienne streamy. Zapraszam na poprzedni materiał, jak gracze odbierają kilof FNCS albo jak taniej kupować skiny i trzymajcie się miłego dzionka, siema, widzimy się na streamie.